Dzień dobry. To jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Witam Was bardzo serdecznie, dziękuję za Wasze komentarze, za wszystkie miłe słowa. Kochani, nagrywam ten filmik dla Was w Wielką Środę. Za kilka dni będziemy świętować Wielkanoc i kiedy zastanawiałam się, jaki temat jest chyba najważniejszy, żeby jeszcze zdążyć go przemyśleć, jakoś zinternalizować pewne treści, które się z nim wiążą, to przyszło mi na myśl, że trzeba koniecznie powiedzieć o przebaczeniu. Przebaczenie jest przede wszystkim warunkiem tego, żebyśmy dobrze przeżyli te święta, żebyśmy w pełni je przeżyli duchowo, psychicznie, ale również przebaczenie jest podstawowym warunkiem zdrowia psychicznego. W ogóle uważam, żeby być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym, pełnym harmonii i pokoju, musimy ostro wziąć się za to, żeby zacząć przebaczać. Chodzi o to, żeby przebaczyć ludziom, którzy nas skrzywdzili, ale żeby również przebaczyć samemu sobie. Jeżeli my nie przebaczamy, to będziemy odczuwali wiele rozmaitych negatywnych emocji. Będziemy odczuwali rozżalenie, ból, ogromne cierpienie psychiczne, takie rozgoryczenie i taka kumulacja nieprzebaczenia, kumulacja różnych sytuacji, które właśnie powodują, że my je w sobie nosimy, że nie przebaczamy innym ludziom, doprowadzą nas do rozpaczy i do depresji. Dlatego jest to bardzo ważne, żeby zrzucić to z siebie i żeby właśnie otworzyć się na przebaczenie. Brak przebaczenia zamyka nas, zamyka nas w takim wewnętrznym więzieniu. Natomiast przebaczenie to jest odpuszczenie. Przebaczenie to jest jakby takie puszczenie wolno tego, co nam gdzieś właśnie ciąży, co powoduje, że jesteśmy smutni i nieszczęśliwi. Ludzie często uważają, że przebaczenie jest czymś bardzo trudnym, natomiast ja nie zgodzę się z tym, dlatego że bardzo często przebaczenie kojarzone jest z emocjami. I jeżeli ono jest skojarzone z emocjami, z uczuciami, to rzeczywiście jest to bardzo trudne. I może się zdarzyć, że ktoś przez całe miesiące, czy nie daj Boże, przez całe lata będzie wsłuchiwał się gdzieś głęboko w siebie, czekając na takie emocjonalne odpuszczenie w sobie, które dla wielu osób właśnie jest równoznaczne z przebaczeniem, ale to emocjonalne odpuszczenie nie będzie, nie będzie się pojawiało.
I dlatego ludzie mówią, no chciałabym czy chciałbym przebaczyć, ale nie mogę, bo uważają, że przebaczenie to jest kwestia emocji. Natomiast przebaczenie nie jest kwestią emocji, tylko jest kwestią rozumu i aktu naszej woli. I w takim rozumieniu nie jest niczym trudnym. Wymaga od nas po prostu rozumnego podejścia, korzystania z tego wszystkiego, co składa się właśnie na naszą rozumność, na naszą wyjątkowość duchową. I każdy człowiek, jeśli tylko chce, może przebaczyć. Przebaczenie jest wyborem, jest aktem woli. Kiedy przebaczasz, to nie jest to równoznaczne z tym, że przestaniesz pamiętać o krzywdach, które ciebie spotkały. To jest, to są znowu dwie różne rzeczy. Pamięć, którą mamy jako wspaniałą zdolność naszego umysłu, jest czymś wspaniałym, dlatego że ona pozwala nam uchronić się przed tym, żeby po prostu nie popełniać cały czas tych samych błędów, żeby nie być łatwowiernym, żeby nie być naiwnym, żeby nie pakować się w kłopoty po raz kolejny, kolejny, kolejny. Do tego właśnie potrzebna jest nam pamięć. Czyli te różne przykre zdarzenia, przykre rzeczy, które wyrządzili nam inni ludzie, my będziemy pamiętać. Natomiast chodzi o to, żeby tego nie, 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 nie międlić tak w sobie, nie rozpamiętywać, nie analizować w kółko, nie zastanawiać się nad tymi wszystkimi krzywdami, które ktoś nam wyrządził, tylko iść dalej, ruszyć z miejsca i iść dalej, bo tak jak zawsze to mówię, życie to ruch i tym właśnie życie różni się od, od śmierci. Śmierć to jest właśnie stagnacja, to jest bezruch, to jest brak właśnie witalności. Życie to jest rozwój, to jest to, że my idziemy każdego dnia naprzód i wchodzimy w pewnego rodzaju dynamikę właśnie naszego rozwoju. Przebaczenie zatem to jest zamknięcie pewnych trudnych tematów. Jest to wyraz mądrości, ponieważ uwalniając siebie, my jednocześnie pozbywamy się gniewu, a wiemy, jak bardzo gniew może być niszczący zarówno nas, jak i osoby, które są nam bliskie. Kochani, pamiętajmy również o tym, że sytuacji przebaczenia jest bardzo wiele, bo wiele jest osób, które my spotykamy w naszym życiu, wiele jest różnych krzywd, które nas spotkały od tych osób. I zobaczcie, że zupełnie inaczej przebacza się w sytuacji, kiedy już coś wydarzyło się, kiedy yy, przebaczamy, że tak powiem, post factum, Kiedy to, co się stało, jest w jakimś sensie już zamknięte, a zupełnie inaczej przebaczamy, jeśli to dzieje się aktualnie, jeśli ktoś aktualnie robi nam krzywdę. To, to, to ostatnie przebaczenie to jest już w ogóle najwyższy poziom, można powiedzieć, tak? To już jest najwyższa sztuka. I pamiętajmy też, że kiedy decydujemy się na przebaczenie, nie oczekujmy tego, że osoba, której wybaczymy, doceni to, przeprosi nas, będzie chciała yy, dokonać jakiegoś zadośćuczynienia wobec nas. Nie oczekujmy niczego w zamian. Po prostu puśćmy to jak gdyby wolno i, yy, i nie zatrzymujmy się już na tym. Nie oczekujmy niczego. Yy, Skupmy się wyłącznie na tym, żeby właśnie odpuścić i dzięki temu być wolnym, pięknie się rozwijać i, i być człowiekiem właśnie szczęśliwym, być człowiekiem pełnym pokoju i pełnym harmonii, nawet jeśli spotkały nas ogromne, ogromne krzywdy ze strony innych ludzi. Kochani, bardzo, bardzo chciałabym podziękować Wam za Waszą uwagę, za wszystko, co kierujecie do mnie w komentarzach czy w mailach prywatnych. Chciałabym również złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt wielkanocnych. Życzę, żeby Chrystus zmartwychwstały przyniósł pokój, przyniósł radość, przyniósł miłość, przyniósł właśnie przebaczenie, wolność. Życzę, żebyśmy z nadzieją, z optymizmem byli w stanie spoglądać w przyszłość i żebyśmy byli pełni właśnie Jego pokoju i Jego miłości. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia.